Siema, to ja Szymon. Dzisiaj w odcinku nagrywamy znowu w tym samym miejscu, ale trochę większy dach. Tu jest znowu mój brata. Tutaj. Okej. Dobra.
Zatrzymaj, bo pani idzie.
No i co z tego, że pani jak my nawet jej nie nagrywamy. Dobra, to pokażemy wam ten, właśnie ten dach. Tylko nie wiem, czy będzie stąd widać. O, jest. Tutaj ten dach, ten szary, tu gdzie są te drzewa. Dobra. Dobra, właśnie przeskoczyliśmy przez płot.
Na tamtą stronę, bo tam
Tu jesteśmy, tu jest też Antek. Żeby było wiadomo, że my przeskoczyliśmy przez płot. O!
To mogę
Tu też jest taki płot. O! Okej. Zatrzymało. Ile tu już trwa? Minuty i 9 sekund.
Siema, to ja.
Chyba.
Pokażę wam.
Dobra, jesteśmy na dachu. O! Tu jest ten wczorajszy dach. Tu jest właśnie ten dach, tu. To jest mój brat. Tu jestem ja. To są budynki. Ja ją też widziałem, spokojnie, nie bój się. Dobra, nie bój się. Dobra.
Ja się boję, jak wejdę.
Okej. Czekajcie. Dobra. Zeszliśmy. A tu? Tu. Jeszcze pani nas okrzaniła. Dobra, to na razie.